Siedzimy tutaj. Czekamy na prom.
Chloe
<laughs> Chloe, masz. Patrz. Op, op.
je przy stole. Dobre?
<laughs> Jaka duża morda.
<laughs>
Przemek?
Pac-Man normalnie. Niom.
No.
Oczywiście Czaruś to piesek, po którego teraz jedziemy. Jest to...
Wraz z Chloe.
Oj!
Chloe spadła.
Tak, wraz z Chloe. Ale nie mogę się doczekać Czarusia.
No, ja też nie mogę zobaczyć nasz prom jest.
<laughs> Tam czeka właśnie. To.
<laughs> Ona też spojrzała.
Ale zgłodniałem.
Będziemy jeść bułki. A na razie opieramy się o te bułki.
Tak, wy się opierać.
<laughs>
<laughs>
Dobra, jesteśmy na promie.
Jo, jesteśmy na promie, jesteśmy już na spacerku z naszą Chloe.
Ona ma kuwetę tutaj. Z takim widoczkiem. To głośno, ale ogólnie jest fajnie. Dobra, elo. Wyszliśmy z promu właśnie. Maciej zbiera kupę po Chloe.
A. Chloe właśnie zrobiła wielkie ten.
<laughs> Więc bardzo udana wysiadka.
Tak.
Ja ogólnie miałam biegunkę <laughs> na promie.
Dlaczego ty to opowiadasz? <laughs>
Ale bardzo dobrze nam prom ogólnie zszedł szybko.
Jo, nie. Tak, spanie było bardzo miłe.
5 godzin spaliśmy? Nie, 4.
No, coś takiego.
No, coś takiego. Ogólnie nie zdążyliśmy na jedzonko, niby pisze do 19, ale byliśmy o 18:30, no i okazało się, że już zamknięte.
A to wszystko przez to, że Martyna miała biegunkę.
<laughs> Prowadzi nas do Gdyni Głównej.
<laughs> Prowadzi nas do Gdyni.
Ona wie, gdzie idzie.
To jest, ona ma wbudowany GPS.
Tak. <laughs> A to jest właśnie nasz prom.
Nasz.
Nasz prom, którym płynęliśmy. Jesteśmy w pociągu.
Tak. Zostaliśmy posadzeni w bardzo niestandardowym miejscu, właśnie w przechowywalni na rowery.
Ale ogólnie mamy cały, można powiedzieć, pokój dla siebie. Mój wózek, to nawet krzesełko dla Marcina, ale woleliśmy siedzieć na ziemi z Chloe.
Nie no, tak. Zwłaszcza, że Chloe z nami jest właśnie.
Dokładnie.
Ale my ogólnie jesteśmy bardzo bezproblemowi. Jak gdzie nas posadzą, tam usiądziemy i <laughs> po prostu tyle.
Tak, dokładnie. Tak było po prostu łatwiej z wózkiem wejść. Są takie szersze drzwi.
Takie szerokie jak są tutaj za nami.
No, dokładnie.
Dokładnie. Więc...
Radzimy sobie.
Tak.
Zbrodnia! Będę miał wszystko z Pepsi.
<laughs>
Z Babsi.
Coś chcemy powiedzieć. <laughs> To jest wciąż, nie żartuję.
Mały update. Zmieniliśmy miejscówkę.
Tak, zmieniliśmy miejscówkę, jesteśmy w takim pokoju. Nigdy takim nie jechałem ogólnie. Jesteśmy aktualnie w drodze do Torunia i tam kolejna część przygody.
Jest bardzo tutaj ciemno, dlatego używamy Marcina telefonu jako lampki.
Brak lustrzanki, brak oświetlenia i to wszystko, no to chociaż z tego możemy korzystać. Ojejku.
Let's go.
Pakuj się do miski.
Sam się tak.
<laughs>
Elo, elo.
Siema, jesteśmy ogólnie już na miejscu w Brodnicy.
Jesteśmy w Brodnicy i ogólnie jesteśmy tutaj z paru powodów. Pierwszy z nich to były tatuaże, ale Marcina tatuaż jest przesunięty na kiedyś indziej. Będziemy taki ogromny plan. Wytłumacz.
No będę ogólnie będzie zaplanowane ogólnie, że zrobię sobie na całą rękę.
Osa. Osa.
I to będzie wszystko w jednej tematyce. Już wiem, co to za tematyka.
Miałam nie mówić.
Nie.
No tak.
Może kiedyś będziecie mieli szansę to zobaczyć.
Taki tatuaż sobie zrobiłam. Drugą sprawą jest ślub mojego wujka, który jest jutro.
To jest jutro.
A trzecia sprawa i chyba najważniejsza to jest, że odbieramy czarusia.
Oczywiście, że tak.
Jego psiolka. Teraz ogólnie siedzimy w parku, czekamy na...
Obiad. <laughs> Nie, bo tu kaczki ogólnie chodzą, czekamy.
Ogólnie
Może jakaś się uda złapać.
czekamy na nasze rodzeństwo ogólnie, które jest ze sobą. Nieważne. <laughs> Posrane.
Nieważne, to jest... To nie jest tak, że jesteśmy...
Nie, nie jesteśmy rodzeństwem, to nie jest kazirodztwo. Opowiemy to w innym filmiku. <laughs> Nie, no i chcecie.
Jeżeli chcecie.
Ale ten, ogólnie siedzimy tutaj sobie w parku. Jemy sobie słonecznik.
Słoneczko.
Kolkę popijamy.
Czyli zdrowe z niezdrowym. Yeah.
Yeah.
Tydzień pełen wrażeń.
Atrakcje.
Haha. Jak mówimy, że może kiedyś się dowiecie o tym, albo jeżeli chcecie, to kiedyś wam o tym opowiemy, to mamy na myśli to, że nagramy więcej filmików, będzie więcej reklam, a przez to zarobimy więcej pieniędzy.
Nie będzie.
Żart, nie, no nie zarabiamy pieniędzy.
Nie.
Robimy to z pasji.
Robimy to z pasji, robimy to, żeby dobrze się bawić i żeby ktoś również miał satysfakcję, dobrą zabawę przez to, żeby nas oglądać, czy coś takiego.
Tak, dokładnie. Chcemy, żeby ludzie byli szczęśliwi, a właśnie No, żeby rozweselić ludzi, nie? Taka ciekawostka, Chloe aktualnie ma cieczkę. No i tak ja jako bardzo odpowiedzialny właściciel, znaczy właściciel, no wiecie, no to jest właścicielka ogólnie.
Tatuś.
To, co moja córka mi da z dumą na sobie.
Spoko, ja też mam. Patrzcie.
Patrzcie, <laughs> spoko, jej.
<laughs> Tak jak zawsze w naszych filmikach jesteście oparci o coś, a tym razem jesteście oparci o kole. <laughs>
Tak.
Z góry przepraszam, w aucie było bardzo głośno i nie mogłam dodać głosu, ale chciałam tylko powiedzieć, że odebraliśmy naszego czarusia i jesteśmy w drodze na prom.
Doba, czyli płacze za czas.
Jesteśmy w Szwecji, w Karlskrona.
Tak, ogólnie już odebraliśmy naszego psiola.
Czaruś! A tam z tyłu jest Chloe, odwróć się.
Z tyłu jest Chloe, nie wiem, czy ją widać.
Widać ją, widać.
Widać? No.
Hej, psiolu! <laughs>
No ogólnie no to był ślub. Ślub był kozacki. A od razu, ale musieliśmy się troszkę wcześniej z niego wyrwać, ponieważ psiolka trzeba było odebrać. A jak widać, tak, jakby no, jest z czego się cieszyć, naprawdę, to jest członek naszej rodziny już. Już nas pokochał.
Czekamy na pociąg, który chyba właśnie teraz przyjechał. Nie wiem, czy widać.
Chyba będziemy na niego czekać 40 minut.
I będziemy wchodzić. No i ogólnie kupiliśmy sobie kanapkę i pićku, bo jesteśmy bardzo głodni. Noc ogólnie dosyć spoko poszła. Spaliśmy prawie całą noc. Znaczy Marcin, a ja <laughs> trochę się bawiłam z Czarusiem i trochę szalał, chciał zaskakiwać, skakiwać. Ogólnie strasznie ciamajda z niego, nie?
Tak, trzeba go jeszcze dużo nauczyć, na przykład chodzenie na smyczy,
Skakiwania na łóżko. <laughs>
wskakiwanie na łóżko.
No,
No i oczywiście wypróżnianie się na zewnątrz, to takie, wiecie, takie podstawy, nie?
ale ogólnie zjadł całe, kurczę, taką pasztet z pedigree już.
<laughs>
Strasznie duże. <laughs> Ale kochany psialek, nie? Wpadli do domu i zaczęli się tak bawić i tak żaleć. Hej! Bardzo, bardzo dziękuję za to, że obejrzałeś nasz filmik i że spędziłeś te troszeczkę twojego czasu, żeby właśnie z nami spędzić tą naszą piękną chwilę odebrania Czarusia i naszą wspaniałą historię i naszą wspaniałą podróż. Więc bardzo Ci dziękuję i pamiętaj, jeśli zostawisz jednego malutkiego lajka albo subskrypcję, to dla nas to znaczy ogrom. Bardzo jesteśmy wdzięczni za każdą malutką rzecz. Dziękuję. Trzymajcie się ciepło!